Szczęść Boże, ksiądz Ryszard Halwa. Państwa moim gościem jest pan doktor Stanisław Krajski. Bardzo cenimy. Były pracownik naukowy Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego, publicysta, autor wielu, wielu publikacji. Tutaj widzę nawet nową publikację. Proszę pokazać.
Tak, tak, pięć G narodziny megatotalitaryzmu.
O właśnie. Panie doktorze, chciałbym w tej rozmowie poruszyć sprawy aktualne, to znaczy aktualne związane między innymi z tymi, pandemia istnieje, a z drugiej strony ataki na Kościół, na tę sferę moralną. Jak pan się odniesie do tego? I, i, i wiemy, że też i prezydent, i, i, i premier próbują folgować, mimo to, że wiemy, że uznano, że powiedzmy zabijanie dzieci chorych jest niezgodne z konstytucją. Jak to pan doktor skomentuje to wszystko?
Znaczy, po pierwsze, dziwne, zaskakujące jest to, że tutaj powtarza się scenariusz ze Stanów Zjednoczonych, prawda? Pierw pandemia, obostrzenia, upadek gospodarczy, a później rozruchy, które no, teoretycznie wywołane z powodu
Niby pandemii.
śmierci, nie, nie, to chodzi o te rozruchy z powodu śmierci tego czarnoskórego, tylko trzeba pamiętać, że co roku policjanci zabijają podczas zatrzymania ponad tysiąc osób, z czego tylko jedna czwarta to są czarnoskórzy, prawda?
A, w Stanach tak. Tak.
Więc to był jakby tylko pretekst do rozpoczęcia rozruchów, prawda? I tej sytuacji, którą media określają Ameryka płonie, bo ona faktycznie płonie.
Tak.
W tej chwili jest taka sytuacja, że ludzie dziesiątkami, setkami tysięcy opuszczają Nowy Jork, bo też...
No bo boją się tych rozruchów i, i, i gospodarka jest niszczona i sklepy.
No i u nas się ten scenariusz powtarza, prawda? Czyli y, tutaj to orzeczenie Trybunału, rozpo... znaczy pierwsze to była piątka dla zwierząt, prawda? Nie wiadomo, nie wiadomo dlaczego nagle PiS uchwala ustawę, która nie ma nic wspólnego z prawicą, z katolicyzmem i tak dalej, godzi w rolnictwo.
O tak, tak, tak. Tak.
A później ogłoszenie to wyroku Trybunału, no i to, to wyjście na ulicę i wiemy, że tam w Stanach Zjednoczonych to były olbrzymie pieniądze na te rozruchy od Sorosza, Fundacji Forda, Fundacji Rockefellera.
Czyli o tych masońskich fundacjach.
I tutaj jest podobnie, bo do mnie dzwoni bardzo dużo ludzi. To były takie kobiety, które otrzymywały sto złotych i propozycje, że autokarem zostaną dowiezione do, do Warszawy, prawda? I widać ci, którzy śledzą te w Trudno, zamieszki powiedzmy, bo to trudno to nazwać manifestacjami, no to mówią, że to ma świetną organizację, prawda, że, że widać kierownictwo, które tym zarządza profesjonalnie, to wszystko było wcześniej przygotowane, to jest też, też ciekawe, prawda, czyli to jest pewien scenariusz anarchizacji, niszczenia życia społecznego, dzielenia społeczeństwa i tak dalej.
Czyli to jest przetestowane już, no i ci też z zagranicy, z Antify też tutaj przyjeżdżają, żeby sterować tym wszystkim. Jest to no, tragedia, tym bardziej widzimy, że tutaj ataki na Kościół. Panie profesorze, przecież pamiętam czasy komuny, jak zomowiec, powiedzmy, doganiał jakiegoś solidarnościowca, który uciekł do kościoła, koniec, nie wszedł. Nawet taki terrorysta jak zomowiec, brutalny, nie wszedł. A tutaj widzimy, oni wchodzą do kościołów z nożami, jakaś tam kobieta z nożami i, i mówią, domagamy się poszanowania praw.
Znaczy ja wczoraj zrobiłem program pod tytułem Dlaczego Jacek przerwał mszę świętą, bo to jakby mnie dotknęło osobiście, ponieważ kolega mojego syna od, od wielu lat, który był, przyjmował pierwszą komunię u Marianów i miał być tam ministrantem, on tam wtargnął do kościoła i przerwał mszę świętą, pokazując taki transparent: Kościół jest odpowiedzialny za piekło kobiet.
Tak. Mhm. Tak, tak, tak.
Prawda? Ale zawsze Pan Bóg wie, jak zrobić, żeby z tego były dobre owoce, prawda? Bo tutaj w całej Polsce, ale także w tej parafii ludzie się zorganizowali, prawda? Zintegrowali. W następną niedzielę już wszyscy wiedzieli, co trzeba robić, byli przygotowani. Gdyby Jacek wszedł lub ktoś inny wszedł w ten sposób do kościoła, to byłby unieruchomiony, zakuty w kajdanki, wyprowadzony przed kościół, policja byłaby wezwana i by odpowiedział za te swoje czyny, bo no, specjaliści mówią, że jeżeli taki, taki człowiek czy taka grupa uda jej się opuścić kościół, gdzieś tam odejść, no to już bardzo trudno jest zrobić sprawę.
Ale panie profesorze, przecież zwróćmy uwagę, jak przed kościołem świętego Aleksandra e, no, te grupy, które są po właściwej stronie, broniły kościoła, e, żeby, żeby e, te, no, ci ze, z czarnych tych marszów nie weszli e, i nawet e, rzucano do nich różnymi niebezpiecznymi przedmiotami. Policja stała nieruchoma. Nie, nie było sygnału, nie było znaku, żeby bronić tych ludzi, którzy bronią Kościoła. To co oni mają bronić tych, którzy te zamieszki robią, które ch- chcą anarchii w naszym państwie? Też jakieś nieporozumienie.
Zgoda, tylko że tak, nagle policja zaczęła bronić kościołów i ci Od marszy zaczęli, to kierownictwo zaczęło wzywać tych uczestników marszu, trzymajcie się daleko od kościołów, prawda? Dlatego, że oni się przestraszyli powstawania tej Straży Narodowej, o, o organizacji katolików, bo nagle tysiące katolików się obudziły, prawda?
A. Tak, że będą reakcje. Ale panie profesorze, takie pytanie. Czy państwo, które ma siłę, ma policję, ma wojsko, ma te e, parawojskowe grupy, e, czy oni nie byliby w stanie to, tego dziadostwa, że tak powiem, opanować, tej anarchii? Przecież pamiętamy, jak, jak poprzednia ekipa rządziła, jak były marsze niepodległości, to nawet e, nie wpuszczali autokarów do Warszawy. To jest, jest się w stanie opanować. No przecież to są ataki na ludzi, tym bardziej, że jest pandemia. Wiemy, że niebezpieczeństwo zarażenia. Czy to nie, nie ma słabości państwa?
To znaczy tutaj są dwa aspekty. Znaczy pierwsze widać, to samo widać było w Stanach Zjednoczonych, że nagle okazało się, że Trump nie panuje nad Stanami, bo połowa Stanów jest rządzona przez gubernatorów z Partii Demokratycznej, część samorządów tak samo, zaczęto rozwiązywać policję w niektórych miastach.
Tak. Tak.
Prawda? Anarchia mogła być, bo państwo nie funkcjonowało i u nas myślę, że piąta kolumna jest i w policji, i gdzie indziej.
Zgoda.
Natomiast y, oczywiście, że ta piąta kolumna chyba jest głęboko w PiSie, prawda? To, to jest jedna sprawa, a druga, no to pokazuje się po raz, po raz kolejny takie tchórzostwo PiSu.
Tak.
Ja myślę, że oni się boją Unii Europejskiej, że Unia Europejska by yy, zaczęła krzyczeć, że tutaj tacy dobrzy ludzie jak promotorzy aborcji są, są zwalczani, ale myślę, że ważną informacją jest to, że ten kościół satanistyczny poparł te marsze, prawda, i, yy,
Tak, i, i pokazał ich oblicze.
ta, i ogłosił, że będzie odprawiona czarna msza w intencji tych kobiet, prawda.
Tak. No, e, zobaczmy, jak kiedyś Nowym Jorkiem rządził Giuliani. On zlikwidował przestępczość. No i tyle. Czyli jest możliwość, żeby to zrobić. No ale e, dobrze, że e, zaangażowali się ludzie, e, te różne marsze narodowe, Straż Narodowa, żeby chronić Kościoła. No i mam nadzieję, że, e, że uda się ochronić Kościół przed, przed profanacją, bo to jest ważne, żeby nie było profanacji. I jak pan...
No i zaszły pewne zmiany w kościele, prawda, bo powstała taka organizacja, ruch parę lat temu, Rycerze, Żołnierze Chrystusa, prawda, i biskup ordynariusz no, był praski, miał mieszane uczucia, tak to określmy, wielu proboszczów miało mieszane uczucia, a teraz nagle wszyscy stwierdzili, że, że to jest potrzeba.
Tak. Mm. O, widzą, że jest to potrzeba, tak, tak. No tak jak pamiętam, mój znajomy już nieżyjący robił e, program e, W Niemczech, jak to znęcali się nad Polakami neofaszyści, przywiązali jakiegoś do torów Polaka, pojechali z Kini. No załatwili ich. Nie było tam non-violence, <laughs> ale przebojem. Załatwili i skończyło się. I czasami tacy ludzie wymagają twardych mężczyzn, którzy stoją w obronie kościołów, w obronie wartości, no i też państwo, które powinno bronić wartości i tyle. Tym bardziej, że teraz no widzimy te środowiska, które wspierają lewackie i, i po stronie lewicy, P O i tak dalej, które wspierają te całe marsze, zbuntowane były, że cmentarze zamknięte. A gdyby nie było tych marszy, tych czarnych, no to cmentarze prawdopodobnie byłyby otwarte na Wszystkich Świętych. No bo, no bo wiemy, e, boimy się zarażenia. E, I jak pan myśli, czy mm, jak to, jaki to może być e, dalej przebieg?
Znaczy, no przerażające jest to, że właśnie setki tysięcy ludzi, bo to były w sumie w całej Polsce, powtarzając, licząc się te powtórki tych marszy, no to było setki tysięcy ludzi na ulicach. I, i tu nie reagowano, prawda, chociaż można było doprowadzić do tego, żeby tych marszy nie było, a, a z drugiej strony zamknięto cmentarze. Na przykład dzwonił do mnie jeden ksiądz, bo tutaj znowu wystąpił ten paradoks, co, co w marcu, że władze ustaliły pięć osób na kościół i mały kościółek pięć osób i wielka katedra też pięć osób.
No tak.
I jest przecież bardzo dużo cmentarzy parafialnych i dzwonił do mnie proboszcz, który ma cmentarz kilkaset grobów, prawda, i o czternastej wkroczyła policja na plebanię i go postraszyli, pouczyli, że furtka jest otwarta i kazali mu zamknąć furtkę.
Mały.
I on powiedział, nie zamknę, bo nie będziecie mnie skłócać z parafianami. No i w końcu wójt zamknął i tam pilnowali jego ludzie tego cmentarza, prawda? To pokazuje, no można powiedzieć, głupotę i albo złą wolę, prawda? Bo
No ale panie profesorze, ale jednak e, powiedzmy przyczyną tego e, rozwijania się e, wirusa, rozszerzania się, no to są te marsze, to są e, dziesiątki tysięcy ludzi, setki tysięcy ludzi w Polsce. No i my nie wiemy, czy tam, e, wątpię, żeby nikogo nie było, kto, kto ma wynik dodatni, kto jest zarażony, to on następnych zaraża. No i to może później być jakaś konsekwencja. No i tyle. I to widzimy e, diabeł, który, e, który niszczy dobro.
no tak, ale tu właśnie ksiądz zapytał, co będzie.
Tak.
Oni nas wyraźnie testują, cały czas nas testują i te testy wypadają niedobrze dla nas, niedobrze dla Kościoła, prawda?
To jest test, tak.
Bo są takie dwa zjawiska przerażające. Jedno, że zamyka się całe parafie, bo któryś z księży yy, okazuje się ma koronawirusa, no to na tej zasadzie mogą zamknąć wszystkie parafie, prawda? A drugie to, co się stało w Poznaniu, no to było skandaliczne. Tam grupa tych zwolenników aborcji wtargnęło do, wtargnęła do kościoła i ksiądz nie tylko przerwał mszę, ale ogłosił, że msza nie będzie kontynuowana.
No to powinien kontynuować mszę, bo to każda msza powinna być kontynuowana, nie?
Prawda? I, ale tu są dwie rzeczy, prawda?
Nie. Tak.
Pierwsza rzecz to ja czytałem pamiętniki takiej kobiety, która była na robotach w Niemczech i ona podczas bombardowania Drezna była w, akurat na mszy świętej, bo tam jej pozwolili iść na, na mszę. I niemiecki ksiądz powiedział, no słyszę syreny, jest zagrożenie życia, biegnijcie do schronów, ale ja będę kontynuował.
Tak. Będę, tak.
Zginę, ale będę kontynuował. Niemcy wszyscy pobiegli do schronów, polscy ci robotnicy zostali w kościele na mszy i wszyscy Niemcy zginęli, no bo to był ten słynny nalot dywanowy, a Kościół przetrwał, prawda?
Tak. Przetrwał, tak.
I, i tutaj jeżeli ksiądz przerywa mszę i jej nie kończy, no to jest taki świetny artykuł wydany w Legnickich Studiach Teologicznych na ten temat, dlaczego nie wolno przerwać i jakie, jaka to jest...
Na naszym portalu też, jak się nie mylę, to pański syn Michał Krajski chyba opublikował to, także też, tak.
No właśnie, to jeżeli ten ksiądz w Poznaniu przerwał, znaczy przerwał i nie kontynuował mszy, no to mamy test zdany, że mogą powodować takie skutki, że msze się nie będą odbywały.
Tak. No tak. Tak.
Prawda?
Tak. A więc e, no musimy, musi być odpór temu złu, no i przede wszystkim my musimy być odważni e, w obronie wartości, wiary. Drodzy Państwo, moim Państwa gościem był pan doktor Stanisław Krajski. Dziękuję za udział w programie. Szczęść Boże.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.